Jesteśmy znowu w drodze. Ruszyliśmy z Kubu. Uderzamy do, pod wulkan Batur. trzydzieści kilka kilometrów. Ale jak Google pokazuje godzinę z kawałkiem.
Godzina piętnaście.
Także zapowiada się hardkorowa <laughs> jazda. Na bank jakieś górki, znaczy na bank. Na pewno górki, bo będziemy zbijać na wulkan. Mamy dużo czasu, także
Ale ja wolę i tak pod górkę niż z górki.
no. Mała przerwa, żeby motor trochę ostygł, bo górka nie ma końca. Przyjechał do nas pan, oferuje nocleg, punkty widokowe, co tam jeszcze było?
Pizza.
Gorące źródła, pizza?
Tak, tak. Pytał się ciebie, czy lubisz.
Pytał się.
Powiedziałeś, że tak.
Pytał się, czy jesteśmy małżeństwem. Powiedziałem, że tak. Pytał się, czy to nasz miesiąc miodowy.
Tomato.
Odpowiedziałem, że nie. Tomatos. Okej. I'm re- recording the view.
Hill. Hill. Uh,
I się nie odzywa, stoi przy nas. Liczę, nie wiem. <laughs>
Opowiedz tą wcześniejszą historię.
A, wcześniejsze. Jechaliśmy za radą Google, mapą. Kierowaliśmy się po prostu na mapą Google. Skręciliśmy źle, znaczy źle, według mapy.
Skręciliśmy dobrze.
Skręciliśmy dobrze. Pojecha-, pojechaliśmy jakieś dwa trzy kilometry.
that. Sorry.
No, no, it's, it's, it's fine. It's fine.
dwa trzy kilometry.
It's just saving battery.
Oh.
I, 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 i co? E, jakiś pan starszy zaczął krzyczeć, machać rękami, się zatrzymaliśmy, ale, ale nie wiedzieliśmy za bardzo, o co chodzi. Podejrzewaliśmy, że jak będzie zła droga, to, to chodziło pewnie o to.
Wsiądą na, wsiądą na motor i pojadą za nami.
Ale pojechaliśmy dalej. E, mieli, pra-, mieli, prawie mieliśmy ostłuczkę na zakręcie, takim ostrym takim pod górkę.
Prawie się, z ciężarówką.
No ale i w tym samym momencie pojawiło się dwóch chłopaków na motorze i powiedzieli, że po, a po angielsku, że, zła, że ta droga nie prowadzi do, do Batur. No, kazali jechać za sobą, cofnęliśmy się dość spory kawałek. E, I wtedy ogólnie wiadomo, no, jakiś napiwek się należał, ale poprosili wprost. E, dwa miliony.
Dwa miliony.
<laughs>
<laughs>
Po prostu dwa miliony to trzy dni życia.
To są nasze trzy dni życia.
Więcej, no tak, tak, tak. No to około dwieście siedemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt złotych, dwieście siedemdziesiąt złotych za, za pięć minut pomocy dla nas.
Trzy dni życia takiego rozpustnego, tak.
Okej, wiadomo, no paliwo wszystko kosztuje. Pełny bak paliwa gdzieś liczę pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy rupii, na którym się jeździ kilka dni, bo już jeździmy kilka dni. Na jednym, na, na półtora baku powiedzmy już.
No.
Ale no bez przesady. Chcieli później trzysta, gdzie dwie noce w hotelu kosztują trzysta, przykładowo nurkowanie za jedną osobę kosztuje trzysta, więc no bez jaj, no naprawdę, nie jestem jakiś sknera, ale no bez przesady, bez przesady.
Daliśmy im pięćdziesiąt. Nie byli specjalnie, nie byli specjalnie za, za zadowoleni, ale no ale niestety, no.
To i tak było rozpustą.
Takie rzeczy tylko w Indonezji.
Nie mogli zrozumieć, że nie jesteśmy australijskimi turystami z nieograniczonym e, portfelem.
Tak, tak. No. No to właśnie każdy biały turysta niestety jest traktowany jako skarbonka, z której można wyciągnąć kasę. Tak samo ten pan, który teraz siedzi na motorze, e, tak samo uważa. No i czeka, czeka, no i poczeka, no niestety zostanie odprawiony z kwitkiem. Trudno, takie życie. Nie wszystkim będę rozdawał kasę przecież za darmo, tak? Dla mnie też nikt nie dał. Wbrew pozorom, co wszyscy mogą myśleć, nie ma pieniędzy po pierwsze. Po drugie...
To co mam, to bardzo ciężko na to pracowałem.
<laughs> Dokładnie. Każdy pracuje, każdy orze jako może. Wy zresztą też, prawda? No, dobra, taki wywód na w połowie góry. Przyjechaliśmy najwyższy punkt drogi pod górkę i przyszedł zjazd. Był okej, <laughs> jak dla mnie, ale Gata powiedziała, że nie zjeżdża ze mną, schodzi. No i teraz muszę chwilkę poczekać, aż do mnie dotrze. Idzie gwiazda. Już jesteśmy prawie na miejscu. Ciągle zaczepiają nas ludzie, gdziekolwiek staniemy, po prostu żeby odpocząć, czy ostudzić motor, czy zatankować. Wszędzie, wszędzie. Wszędzie chcą.
Ja tam może pójdę do samego dołu, tylko weź plecak.
Już teraz jest prosto.
Nie teraz.
Już teraz będzie dobrze.
Mhm.
No. Boisz się?
Nie ufam temu, nie wiem, czy nie ufam bardziej temu panu za kierownicą, czy temu motorowi.
Jak można mi nie ufać? No proszę was.
Ten pan nie ma kurwa jazdy.
Jak nie ma? No motorem mogę jeździć. Mogę jeździć motorem do stu dwudziestu pięciu. Bez problemu. Jak przyjedziecie <clears throat> do Indonezji, możecie tylko się zdziwić, bo owoce mają pestki, arbuzy mają pestki, pomarańcze mają pestki. <laughs> Agata patrzy, bo nie wie, o co chodzi. <laughs> Chodzi o to, że żywność nie jest genetycznie modyfikowana i ma pestki, tak? Teraz rozumiesz, o co mi chodzi?
A na dzisiaj mamy Watermelon Challenge, dziesięciokilowy arbuzik do zżarcia.
No, taki malutki baby. Chociaż kici, ki, ki, kicie z ptaszkiem sobie lata. Dobry koclu. No, trochę było.
Prawdziwy.
Było przeprawy przez te góry. Już teraz tylko delikatnie pod górkę jeszcze będzie jutro i później do, do Ubud.
Kaszka z masy.
Znamy trasę. Będzie na miękko, prawda, Agata?
Będzie, będzie.
Doczekaliśmy się na pokój. Pokażę wam, jak wygląda, zanim jeszcze się rozpakowaliśmy.
Ładnie, co? Moskitierę i tak użyjemy swoją. Ale chciałem wam pokazać, zanim zrobimy syf. <laughs> Niby niedużo bagażu, ale i tak potrafimy narobić bałagan. Byliśmy zobaczyć gorące źródła pod wulkanem. Zobaczyliśmy cenę sto dziewięćdziesiąt rupii za osobę. Poprosiliśmy najpierw hello, najpierw o zobaczenie ośrodka. I to był tylko jeden basen. Po tym, co przeżyliśmy już wcześniej, w ogóle nie był warty i bez sensu. Bez sensu. Dlatego lepiej, lepiej idziemy nad jeziorko wypić bintanga. Hello. Przechyły, przechyły!
Łohoho!
Płyniemy bambusową tratwą. Ha, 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 ha. Nie, żartuję. Tak naprawdę siedzimy na bambusowym mostku.
Który może stać się bambusową łódeczką w każdej chwili.
<laughs> Tak jest, jak się odczepi.
Jezioro Batur pod wulkanem Batur.
Właściwie w wulkanie Batur dla sprostowania. Good point, mate!
Yeah!
Kolejne pyszne śniadanko.
Tak wygląda jedzenie bez jajka.
Tak, zamówiliśmy bez jajka. Ale jest z jajkiem. No trudno, Arek będzie musiał zjeść. Po naleśniku. Nie jest to najpyszniejszy. Czekaj, gdzie ja jadłem ten najlepszy?
Tam w tym takim domu, tym takim tak tym strasznym.
W tym strasznym... Jezu, gdzie to było? No to na, było na Flores.
Na Flores, tak.
Ale nie pamiętam miejscówki, ale naleśnik był tam najlepszy. Miejsce trochę kiepskie, <laughs> ale, ale naleśniki mieli tam najpy-, najpyszniejsze, jakie jadłem do tej pory y, w tej podróży.
Kiepskie.
A jesteśmy już prawie dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery dni.
Mhm.
No. Dla samych naleśników warto tam jechać.
dwadzieścia sześć dni podróży. Żyjemy jak w bajce, no. Czego można chcieć więcej? Jest pięknie, podróżujemy po raju, mamy piękny motorek i spędzamy czas głównie we dwoje. Jak to sobie możecie wyobrazić, dwadzieścia sześć dni z jedną osobą w perspektywie kolejnych ile? Sześć? To mogą się budzić instynkty mordercy. I tak każdego dnia, dokładnie każdego dnia, kiedy on tam jeszcze śpi, leniuchuje. Mam ochotę zrobić jedną rzecz, którą teraz idę zrobić, a wy będziecie świadkami.
Tak tu sobie śpi. Jak mumia zakręcony w pięknym łożu. Piękne miejsce na śmierć, prawda? Najazd kamery. Jakaś mordercza muzyka. Giń, zarazo, giń, przepadnij, uduszę te. <laughs>
<laughs> Co srało cię?
Droga na Bali się kładzie. Jesteśmy jednymi z pierwszych, co jadą. Tu jest kierowca szerszenia. Jedziemy. Szerszeń rzęzi. Tylko nasz. Widzicie te zbierające się u góry chmurki? A tu? A jeszcze tam? Wiecie, jak zimno jest? Pewnie stałe dwadzieścia stopni. <laughs> Jest za zimno, to jest zdecydowany szok dla ciała normalnie.
Za zimno.
Jednak na Bali nie zawsze jest pięknie i ciepło, specjalnie w górnych partiach.
To co, mamy podwózkę?
Przejecha, przyjechał kierowca szerszenia.
Siadaj.
Widzisz, nawet nasz motorek już uzyskał imię. Zimno! Tu chyba z piętnaście stopni jest, naprawdę.
Ale zimno! Cholercia.
Tutaj produkują się słonie. A patrz, mają dokładane nogi.
Tak.
A tu są jakieś odlewy gipsowe jeszcze. Tak wygląda na surowo taki odlew, a tak już jakoś ozdobiony elegancko. Kogo nie ma. Pozornie przynajmniej. Ale wszystko otwarte i chyba można wejść.
A może celowo to kładł, żeby postarzeć?
Może.
Bo popatrz na to. No fajnie to wygląda teraz, nie?
No. Faktycznie, no, żeby to postarzyć, bo to tak obrasta tymi mchama, mchami.
Śliczne.
Pięknie wygląda, no?
Ale takiego chyba nie damy rady do domu zabrać, co?
Chyba niestety nie.
Te słonie są niesamowite. Tu nas ktoś dopatrzył, nie przejdziemy już niezauważeni. Tutaj artysta pracuje. Hello! Artysta w pracy. Trochę zawodzi mnie to, że to jest takich jakby, wiesz, zbijane z różnych kawałków te rzeczy, nie?
No nie wszystko. No co ty, to jest tylko kawałka drewna.
A tutaj ci panowie sprzedają swoje rzeczy, swoje produkty.
Sezamie, otwórz się!
I oto ja.
Skarb. Najcenniejszy na świecie. Wróciliśmy do Ubud. Nocujemy w tym samym hotelu. Jero Hotel. Bo podobała nam się atmosfera. Poza tym zostawiliśmy tutaj swoje bagaże. I nie chcieliśmy krążyć i szukać później po mieście, żeby... Żeby, żeby co? Nie chcieliśmy później szukać nowego hotelu. O, to miałem powiedzieć. Czasami człowiek ma dość już ryżu. Wierzcie lub nie. Kalamarki w tempurze z sosem tzatziki. Frytki, bo ziemniak za ziemniakami już trochę tęsknimy.
Tradycyjnie.
Agata najbardziej. No i dietetycznie kukurydza na masełku. Niestety nie jest to tani lokal, bo sama kawa kosztuje czterdzieści. Za taką samą cenę w warunku dwie osoby się najedzą. Ale w Ubud niestety nie ma takich lokali, przynajmniej my nie znaleźliśmy blisko w centrum. I trzeba wyjechać delikatnie za miasto, żeby znaleźć tanią, tanie pożywienie. Trudno. Raz się żyje. Wyszliśmy na zakupy. Kupujemy magnesiki znajomym i zwycięzcom konkursu. Do tego chujowe otwieracze. <laughs> Talerzyk z myszki Miki? Czemu nie?
A taka? Powiem tak, można dostać kręćka od tego wszystkiego. Od może takie maski. Zobaczymy ceny. Po każdym kupnie, albo znaczy po każdej sprzedaży, właściciel sklepiku jakby, <laughs> nie wiem, potrząsa pieniędzy i uderza je w produkty. Chyba na, na good luck, yeah? This is mean good luck. No właśnie. I pięćdziesiąt dolarka wraca.
Thank you.
Thank you, terima kasih.
One good luck for me, one please. Okay, just for good luck. Cheap, I give you brown, small brown, yeah.
Wszyscy chcieliby na good luck. Ja też bym chciałbym kupić na te good lucki, ale, ale komu to damy?
My, my, metalowe?